Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Tydzień szósty trzynastego lutego. Tydzień, w którym sobota, niedziela, więc jeszcze te dwa dni weekendu, to jest kwadra korzenia, co jest istotne. Od wtorku, od wtorku rozpoczyna się kwadra uprawy. Co więcej, weekend będzie z takim lekkim ociepleniem. Temperatury w okolicach zera, ale poniedziałek, wtorek, środę, te nocne temperatury, no to tam będą sięgały minus siedmiu, minus ośmiu stopni Celsjusza. I potem znowu od środy czy od czwartku lekkie ocieplenie, takie wahania temperatury, te kwadrę korzenia, tę kwadrę uprawy nakładam na mm, prognozę pogody i, i zastanawiam się i planuję pracę w ogrodzie. Zapraszam. Mini szklarenki gotowe? Ha, podłoże też e, gotowe. Trochę hałasuję. Podłoże też gotowe, no bo, no bo kwadra korzenia, czyli sobota i niedziela, to jest doskonały czas na wysiew jeszcze. Wysiew, no można wysiewać papryki, te ostre, słodkie i bakłażany, te, które wysiewaliśmy wcześniej. Moje już świetnie startują, świetnie wystartowały, pomimo że nasiona były z ubiegłego roku jeszcze tych ostrych papryk, wystartowały, bo zapewniają optymalną temperaturę. dwadzieścia sześć trzydzieści stopni Celsjusza miały papryki i szybko wzeszły. Ale teraz jest dobry czas na to ten weekend, żeby wysiać jeszcze selera korzeniowego i cebulę. Pierwsze jakieś odmiany cebuli z nasion i to jest czas na wysiew pora, ale uwaga, wysiewamy teraz, tu mam dwie odmiany, pora letniego i pora zimowego. Wysiewamy teraz pory letnie. Jaka różnica? Opowiem Wam jutro bądź pojutrze w filmie, więc subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach, bo to jest ważna różnica. Cięcie drzew i krzewów owocowych, cięcie drzew i krzewów ozdobnych, cięcie żywopłotów. Jeżeli temperatury, trzeba sprawdzić prognozę pogody, jeżeli temperatury nie będą spadały poniżej pięciu stopni Celsjusza, to jeśli jest bardzo dużo do cięcia w Waszym ogrodzie, to można przystąpić do pierwszego cięcia. Czytałem ostatnio o sadowniku, który pomimo tych silnych, bardzo silnych mrozów, ciął swoje drzewka owocowe, swoje jabłonie, zaczynając od odmian bardzo odpornych na mrozy. No a to dlatego, że po prostu ma duży sad, a rąk do pracy niewiele. Jeśli mamy niewielkie ogrody, to spokojnie możemy jeszcze zaczekać z cięciem drzew i krzewów owocowych. Niech ta temperatura podniesie się tam bliżej, niech będzie zera, także, także w nocy niech będzie bliżej zera. Będzie fajniej, będzie lepiej i ciąć, i zdrowiej dla roślin. Ale jeśli mamy dużo, dużo do cięcia, no to teraz już możemy zacząć ciąć. Czy ja mam dużo do cięcia? Drzewek owocowych, krzewów owocowych, to szybko się wyrobię. To, co mówiłem Wam wcześniej, mam bardzo długi żywopłot grabowy, który muszę, muszę w tym roku obniżyć, muszę w tym roku jeszcze przed rozpoczęciem sezonu przyciąć. Więc prawdopodobnie w tym tygodniu, znajdując troszeczkę czasu, zacznę ciąć ten żywopłot.
Tam jest około sześćdziesięciu metrów, więc naprawdę dużo czasu zajmuje dla jednej osoby tak powolutku, powolutku pociąć przez godzinkę w ogrodzie. Kwadra uprawy to tradycyjnie doskonały czas na zwalczanie szkodników i zwalczanie chorób, ale zaczynamy od szkodników w naszych sadach. Jeśli idzie o choroby, to na razie to, co najważniejsze jest w naszym zasięgu, to zebranie wszelkich resztek owoców, które wiszą na drzewie, tych mumii. Mumii, z których gdy tylko zrobi się dużo cieplej, kiedy temperatury wzrosną, eksplodują zarodniki brunatnej zgnilizny. Ale teraz szkodniki. To, co mówiłem przed tygodniem, że zamawiamy opaski z dobroczynkiem gruszowcem albo opaski lepowe na pnie drzew. To teraz będziemy je zawieszali. Natychmiast, kiedy tylko do nas przyjdą, trafiają na drzewa opaski z dobroczynkiem gruszowcem. Tam wisi, tam wisi już na czereśni dobroczynek gruszowiec. To jest ochrona przed szkodnikami i najlepsza ochrona. A, i powtarzać będę, jeśli decydujemy się na dobroczynka, to nie opryskujemy preparatami olejowymi naszego ogrodu, bo nie zabijamy wówczas, bo opryskując zabijemy tego dobroczynka i wiele pożytecznych organizmów. Jeżeli ktoś bardzo chciałby już tak się skusić na te opryski preparatami olejowymi, te ekologiczne, ekologiczne preparaty olejowe, to słuchajcie, żeby jak najmniej szkody wyrządzić, jak najmniej szkody organizmom, które żyją na naszych drzewach, na naszych krzewach, tym pożytecznym organizmom, to taki oprysk, taki oprysk mm, można ewentualnie zrobić w momencie nabrzmiewania, w taki, w takiej fazie nabrzmiewania i pękania, i pękania pąków drzew owocowych. Wcześniej nie. Wkrótce przyjdzie odwilż, wkrótce słońce będzie długo świeciło i mocno świeciło, mocno nagrzewając szklarnię. Szybko będziemy chcieli mieć przedplony tutaj w szklarni. Warto się zastanowić, czy nie potrzeba podlać, czy nie potrzeba podlać lasagne, które są przechowywane w donicach w szklarni, ale także grządek, które mamy w szklarni czy w tunelach foliowych. Woda jest zakręcona, ciężko nosić tę wodę, więc co zrobić teraz? Ano, wykorzystując te jeszcze resztki śniegu, on jeszcze jest, nie stopniał jeszcze, u mnie jest go pod dostatkiem, nawrzucać go do szklarni jak <laughs> najwięcej, żeby topniejąc nawodnił nasze rabaty. Teraz myślimy o tym, co będzie za tydzień czy za dwa tygodnie, bo to ciepło przyjdzie. To było pięć zadań, które warto wziąć pod uwagę, planując najbliższy weekend i nadchodzący tydzień. Wysiewy to jest pierwsze, drugie, ewentualne cięcie E, może drzew owocowych, może krzewów owocowych, może leszczyny, w zależności od tych warunkach, warunków. Ochrona naszych drzewek i krzewów owocowych, czyli wieszanie opasek z dobroczynkiem. Ten dobroczynek także na ozdobne świetnie radzi. No, pielęgnacja rozsad, słuchajcie, bo trzeba zadbać o rozsady, które są wewnątrz domu, żeby miały dużo światła i ochrona przed tymi ziemiórkami, pilnujemy ziemiórki. No i ostatnia rzecz, zadbajmy o szklarnię, zadbajmy o tunele, wykorzystajmy ten śnieg i nawodnijmy grządki. A tutaj, a tutaj padał trochę marznący deszcz, jest okryta agrowłókniną laurowiśnia. Mówiłem, że okrywam przed tymi wielkimi mrozami, zachęcałem do tego, żeby jeśli możemy, to okryć takie krzewy, które są bardziej wrażliwe na mrozy. A mrozy były minus dwadzieścia dwa, minus dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza i moja laurowiśnia jest okryta. I na razie tego okrycia nie zdejmuję. Nie dlatego, że będą jakieś bardzo silne mrozy. Nie. Tylko dlatego, że ta wilgoć i ten mróz spowodował, że od wewnątrz te listki laurowiśni przymarzły do tej agrowłókniny. I teraz zdejmując trochę na siłę tę agrowłókninę, tak, agrowłókninę wiosenną, uszkodzę liście tych roślin, więc zaczekam, niech zrobi się przyjemnie, niech zrobi się ciepło w jakiś taki bardzo ciepły dzień, kiedy słońce będzie grzało, kiedy <laughs> rozmrozi się ta agrowłóknina, dopiero wtedy ją zdejmę. Mróz odpuszcza, ale ptaki muszą mieć pełne karmniki nadal. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Zachęcam. Jutro bądź pojutrze film o porze. Pora letniego przedstawię Wam i pora zimowego. Jest różnica. Do zobaczenia.